W czwartym dniu Mistrzostw Świata we Wrocławiu emocjonowaliśmy się występem Katarzyny Ostapskiej i Anny Leśniewskiej, które rywalizowały w grupie B kategorii 63 kg. Jako pierwsza na pomoście pojawiła się Katarzyna Ostapska. Zawodniczka Tytan Oława w pierwszej próbie podniosła 83 kg. W kolejnym podejściu Polka w dobrym stylu zaliczyła 85 kg. Ostapska próbowała jeszcze wyrwać 87 kg, ale ta próba była nieudana. Później mogliśmy oglądać bój Anny Leśniewskiej. Zawodniczka CLKS Mazowii Ciechanów wyrwała 87 kg. W drugiej próbie nasza reprezentantka odpuściła 90 kg. Polka zdecydowała się zrezygnować z trzeciego podejścia. W porwaniu prowadziła reprezentantka Wenezueli Takima Jimenez-Smith, która wyrwała 93 kg. W podrzucie Ostapska podniosła 107, a później 110 kg. Później Polka podeszła jeszcze do 113 kg, ale niestety nie udało jej się podrzucić tego ciężaru. Nasza reprezentantka osiągnęła 195 kg w dwuboju. Bardzo dobry występ w podrzucie zanotowała Anna Leśniewska. Polka podrzuciła kolejno 110, 113 i 115 kg, co dało jej 202 kg w dwuboju. W grupie B kategorii 63 kg wygrała reprezentantka Wenezueli Takima Jimenez-Smith, która osiągnęła wynik 215 kg w dwuboju.
No myślę, że start ogólnie można zaliczyć do udanych, dość pozytywnie 4 zaliczone podejścia. No czuję duży niedosyt, ponieważ na te kilogramy, które podchodziłam i w rwaniu, i w podrzucie w trzecich podejściach byłam przygotowana, ale niestety czasem tak bywa. Dzisiaj może mi trochę szczęścia zabrakło.
Ja także myślę, że ten start był udany, choć wiadomo, zabrakło troszeczkę udanych podejść w rwaniu. Jednakże oceniam na piątkę.